Edyta Hasiak-Jaszczyszyn, czyli pomysłodawczyni i organizatorka wielkiego szafingu w Nysie, bo tak to się podobno w wielkim świecie nazywa. Udało się?
E, Dopiero zaczynamy, dopiero rozkręca się impreza. E, Mam nadzieję, że przyjdzie dużo odwiedzających nas. E, Dziewczyny już tak jak widać się rozłożyły. Proszę bardzo, już też jest, są klientki, ja też już je zaopatrzyłam. E, Są naprawdę świetne ubrania markowych firm, których no, po prostu niektóre są nie do zdobycia w Polsce. E, Nie ma takich firm w Polsce, także naprawdę można sobie tutaj coś fajnego wyszukać.
No, coś fajnego to bardzo ogólnikowe stwierdzenie, więc Edyta, ty przeglądałaś, ty pomagałaś układać. Co można u ciebie na twojej akcji zakupić?
Wszystko, co tylko możliwe. Od płaszczy, oczywiście oprócz bielizny, ale od płaszczy po, po kurtki, po bluzki, spódnice, e, buty, torebki, no dosłownie wszystko, co e, każda kobieta ma w swojej szafie.
Akurat mam y, ciuszki y, z włoskich firm. Troszeczkę też polskich, ale większość włoskich firm. No i to są troszeczkę droższe ciuszki. No, także i tak się opa- opłaca po prostu.
Czyli tak, gratka.
<laughs> No, dokładnie.
A pani skusiła się na spacer wokół stoisk?
O, oczywiście, ja już tutaj oglądam, przymierzyłam, już sobie coś wybrałam, także...
A co takiego?
A kurteczkę tu u koleżanki, to muszę właśnie...
Możemy zobaczyć?
Tak, oczywiście. Gdzie ta No.
Już wisi na wieszaku.
Coś takiego. Taki płaszczyk. Bardzo fajny na wiosnę, fajnie wygląda. Jaka cena? No, także fajny płaszczyk. Nie wiem, dlaczego go zawiesiły tutaj, zaraz mi go ktoś...
Nie sposób nie zapytać, co z cenami.
Ceny są różne, ale ogólnie są świetne. No wiadomo, y, są to ubrania używane. Y, Niektóre nawet raz, może dwa, też są ubrania z metkami nowe, które dziewczyny nie, zało- nie zdążyły y, założyć. Y, Ale ceny są moim zdaniem rewelacyjne, także naprawdę no, no, okazja niesamowita.
Skąd w ogóle pomysł na uwolnij swoją szafę?
E, To nie jest mój pomysł, ym, typowo mój pomysł, dlatego że to już istnieje w świecie długi, długi czas. No, zaczęło się od Ameryki oczywiście. E, W tym roku mamy kryzys, no mamy kryzys, dotarł niestety do Polski. Myślę, że to jest fajny pomysł na zaopatrzenie się w fajne rzeczy, y, niepowtarzalne. No dziewczyny mają tam swoje skarby w szafie, których nie doceniają często, a no wiadomo, można dać tym ubraniom drugie życie.
A propos drugiego życia, drugie życie zyskuje tutaj też tak zwana przyroda, tudzież natura, bo to jest y, impreza w stylu eko.
Oczywiście, jak najbardziej. E, No przede wszystkim rec- rec- recykling tak zwany, tak? Em, No nie wyrzucamy tych ubrań i no mówię, no możemy dać im drugie życie, drugą szansę na, na zaistnienie.
Panie chyba wreszcie się ucieszyły, że jest taka możliwość wyjęcia starych rzeczy, odświeżenia szafy i za grosze kupienia czegoś innego, tak? Także pomysł rewelacyjny, brawo dla organizatorów. No i cieszymy się, że możemy wyjąć nasze rzeczy, sprzedać za tak naprawdę niewielkie pieniądze, sprawić komuś przyjemność i yy, sobie też.
Niewielkie, czyli jakie?
Znaczy, w naszym przypadku minimum trzydzieści złotych, ale tylko dlatego, że E, mamy ciuchy fajnych firm, Zara, United Colors of Benetton, et cetera, et cetera, e, Dolce Gabbana i tak dalej. Ale i tak uważam, że ceny są rewelacyjne, właśnie dlatego, że ta akcja jest tak fajna, tak? Że musimy sobie jakby e, pomagać, wspierać się jako kobiety, tym bardziej, że Dzień Kobiet był niedawno, więc jesteśmy.
Szkoda, że to w Dzień Kobiet nie było.
Ile dziewczyn wzięło udział w projekcie?
E, Jest siedemnaście stanowisk, e, także jest siedemnaście osób i każda dziewczyna ma do dyspozycji duży stół, duży wieszak, może te ubrania fajnie wyeksponować. No myślę, że to jest fajnie poukładane, wszystko mamy tu porządek, e, także można je dok- dokładnie sobie pooglądać, ponegocjować oczywiście, umówić się, można ubraniami się wymieniać, rynek dowolny.
No i żeby osłodzić wydawanie pieniędzy, zadbałaś też o słodki poczęstunek.
E, Tak, oczywiście tutaj mamy e, catering tak zwany, samoobsługa, kawa, herbata, ciastka, co kto chce.
Gratuluję i mam nadzieję, że spotkamy się za kilka miesięcy na podobnej akcji, tym razem e, już jesiennej, jesienno-zimowej.
Tak, mam nadzieję, że to wszystko się uda, także zapraszam serdecznie na kolejne e, edycje. Chciałbyśmy też zrobić e, następną edycję e, z ubrankami dla dzieci oczywiście. Także dziękuję bardzo.